Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Paweł Soloch, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, dlaczego wczoraj pana prezydenta nie było w Sejmie? To przecież jego wniosek o przedłużenie stanu wyjątkowego.
Tak, ale nie było go też podczas składania pierwszego wniosku. No nie, nie jest to... to tak, ale to, to no zresztą akurat wczoraj e, temperatura i taka absolutna emocjonalność, brak, brak merytoryki w tej, w tej dyskusji jakby no, po, po, po czasie w jakiś sposób to, to tłumaczył.
No to jeszcze niczego nie tłumaczy.
Ale pan prezydent w tym samym czasie mniej więcej no to w tych podobnych godzinach podpisał, podpisywał ustawę o, o rekompensatach dla e, osób właśnie, e, dla przedsiębiorców, którzy działają w strefie stanu wyjątkowego. No i miał, zajmował się innymi czynnościami.
No to mógł pan prezydent wcześniej i później podpisać ustawę i pojawić się w Sejmie, panie ministrze. No to jednak sytuacja yy, no chyba wymagała pojawienia się głowy państwa, jeżeli jest jego wniosek rozpatrywany.
No nie, to było... Tak, był, był, był jego wniosek.
Mhm.
Prezydent wcześniej spotykał się z przedstawicielami instytucji rządowych, z premierem, z ministrami. Był też na, w strefie granicznej, żeby zobaczyć, jak to, jak to wygląda.
Mhm. A jeżeli chodzi o te spotkania z...
Także no, podjął szereg, szereg działań, również na forach międzynarodowych.
Okej. Okay. Panie ministrze, opozycja, szczególnie Lewica, domaga się Rady Bezpieczeństwa Narodowego w sprawie sytuacji na granicy. Nie ma takiego planu?
No nie, no to, to, to na dzień dzisiejszy nie ma takiego planu. No, po, poczekajmy.
A dlaczego? To od czego jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego, jeżeli nie od takich sytuacji?
No, Rada Bezpieczeństwa...
Stan wyjątkowy to nie jest coś, co, co w Polsce jakoś szczególnie często ma miejsce.
Rada, Rada Bezpieczeństwa jest organem doradczym prezydenta i prezydent zwołuje ją wtedy, kiedy on potrzebuje, natomiast nie na, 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 na wezwania opozycji.
Mhm. Jasne.
No, na, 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 na tą chwilę prezydent nie widzi potrzeby zwołania Rady Bezpieczeństwa, kładzie nacisk przede wszystkim na konsultacje z instytucjami rządowymi, a także no, na akcję międzynarodową.
Panie ministrze, jaki jest zdaniem pana, zdaniem pana prezydenta cel Aleksandra Łukaszenki, czy może też Kremla, bo, bo trudno przypuszczać, że to jest samodzielne działanie Łukaszenki, no w, w kontekście tych prowokacji, które no nie tylko są spodziewane, ale dzieją się, jak mówią służby, na y, granicy.
No na pewno.
To na co to jest obliczone działanie? Jaki ma być efekt?
No ja myślę, że efekt doraźny, na który liczy Łukaszenko i w jakimś sensie no, żyrujący te, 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 te działania prezydent Putin, no nie, nie, robienie destabilizacji, tak?
Mhm. To ustąpienie Unii, tak? Sankcji.
Robimy destabilizację w krajach należących do NATO i Unii, tak?
Mhm.
Czyli w pierwszym rzędzie Polski, mówimy o Polsce i mówimy o Litwie, ale to jest bardzo często taka metoda, działamy, zobaczymy, co z tego wyniknie.
No ale prowokacja na granicy, jeżeli miałoby dojść do jakiegoś, nie wiem, incydentu yy, z udziałem polskiej straży, żołnierzy, yy, to, to, to jakie mogłyby być kolejne kroki?
No, efekt jest osiągany chociażby w taki...
Do czego to mogłoby doprowadzić?
No, miejmy, miejmy nadzieję, że do takiego incydentu nie dojdzie, chociaż sytuacja jest niezwykle groźna.
Mhm.
Rzeczywiście e, Musimy być przygotowani na, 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 taki, na taki scenariusz, ale przede wszystkim cel osiągany, po pierwsze próba rozłamu wewnątrz samej Unii Europejskiej, tak żeby po, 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 poróżnić, poróżnić jej, jej członków. Tutaj na, na, na dzień dzisiejszy stanowisko Unii Europejskiej, stanowisko naszych sojuszników jest jednoznaczne, nie ma tutaj jakichś różnic. No po drugie też próba destabilizacji, troszeczkę odbiciem tego była, była, były wczorajsze nocne, bo już nie wieczorne, nocne obrady Sejmu, destabilizacji wewnątrz kraju, czyli kłócenia elit.
To, to jeszcze do, do obrad wrócimy, panie ministrze, na chwilę. Teraz jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi o, o samą granicę, bo rozmawiałem niedawno ze Stanisławem Żarynem, rzecznikiem ministra mhm. koordynatora służb specjalnych i mówił, że w takiej dłuższej perspektywie sprawa muru na granicy jest brana pod uwagę, analizowana. Czy B B N, pan prezydent uważają, że to jest dobre rozwiązanie?
No, to, co się dzieje, dzieje się teraz szybko. Na pewno, na pewno mówimy o, o, o wzmocnieniu zabezpieczenia granicy.
Mhm.
Mur, płot. Na pewno wiemy już i mamy świadomość tego, że mamy do czynienia z sytuacją, która no, ma znamiona sytuacji trwałej.
Ale mur na granicy, zdaniem pana prezydenta, zdaniem pana ministra, to jest dobry pomysł?
Tylko, znaczy i nie zapoznaliśmy się do tej pory z konkretnymi projektami.
Mhm.
Hasło mur traktujemy po prostu jako hasło budowania, wzmocnienia infrastruktury granicznej. No, jeżeli będą przedstawione konkretne projekty, no to oczywiście będziemy się do tego odnosić.
To teraz do, do wczorajszego posiedzenia Sejmu właśnie wracając, no i też do, do, do tego, co było jednym z jego istotnych elementów, bo rzeczniczka prasowa Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej przekazała w rozmowie z T V N dwadzieścia cztery, że z ośrodka dla cudzoziemców w Michałowie ponad dwudziestu imigrantów, w tym ośmioro dzieci, zostało wywiezionych z powrotem na granicę. Panie ministrze, dzieci na granicę, do lasu, to jest normalne?
Yy, Oczywiście, jeżeli, znaczy z oświadczeń Straży Granicznej i z informacji ministra spraw wewnętrznych wynika to, że Straż Graniczna, funkcjonariusze zastosowali te procedury, które, które są obowiązujące i obowiązujące prawo.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nastąpił jakikolwiek nie...
No zgodnie z tym sierpniowym rozporządzeniem ono na to pozwala, tak?
Ja bym powiedział więcej, to, to sięgnijmy z, zgodnie z wyrokiem Trybunału Praw Człowieka, bo przypomnę, że kasus był taki, to wczoraj zresztą zostało przypomniane przez jednego z ekspertów w, w Ceucie, kiedy były próby przekroczenia przez Marokańczyków, właśnie Trybunał Praw Człowieka dopuścił procedurę pushbacku tak zwanego. No i tutaj to rozporządzenie w jakiś sposób to określało.
Mhm. No tak, no są prawnicy, którzy uważają, że jest to niezgodne z prawem, ale teraz tego nie rozstrzygniemy, tylko jednak pytanie, czy, czy dzieci też tymi procedurami powinny być obejmowane?
No to muszą podważyć wyrok Trybunału. Procedury dotyczą wszystkich nielegalnych, nielegalnych migrantów. Jeżeli, jeżeli dotyczą wszystkich nielegalnych migrantów.
Kilkuletnie dzieci, panie ministrze, to jest naprawdę...
Jeżeli jakiekolwiek nastąpiło złamanie prawa, no to jasne, że, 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 że powinno być to weryfikowane i sprawdzane.
Mhm. No ale tak po ludzku, tak po ludzku. Czy, czy w przypadku dzieci nie, nie, nie powinno być?
Tak po ludzku to znowuż przywołam, przywołam ta, tak, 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 jasne, panie redaktorze, przywołam po ludzku opinię osoby, która wcale nie jest życzliwa obecnej władzy.
Bo ja rozumiem trudną sytuację, cały kontekst, jasne, ale... ale...
Mam na myśli tutaj Witolda Jurasza, który właśnie wczoraj powiedział, mamy do czynienia z Łukaszenką i Putinem.
Mhm.
To nie są ludzie sentymentalni. E, e, rozpętują sytuacje właśnie takie, żeby pobudzać emocje, prawda? I, i no, trochę temu ulegamy, zresztą z każdej ze stron. I no, tutaj przede wszystkim musimy się kierować nadrzędnym interesem, jakim jest przestrzeganie prawa i obrona, obrona naszych granic, obrona granic Unii Europejskiej.
Mhm.
Zgodnie z prawem, jeszcze raz podkreślę. A oczywiście akcja humanitarna, ratowanie...
To, to jeszcze tylko jedno zapytam, panie ministrze. Wiele osób się oburzyło wczoraj, jak pan zdjęcie przez posła Artura Łąckiego, podane zdjęcie dziecka zrzucił z pulpitu w Sejmie.
To była... Nie, no to... to, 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 znaczy to, to, to...
Żałuje pan tego, że pan tak zrobił?
Działałem odruchowo, poseł Łącki rzucił mi papiery po prostu, bo rzucił, bo, bo nie patrząc na mnie. No, to były działania oczywiście w emocjach. Niedobrze się stało, że reagowałem na poziomie posła Łąckiego, no bo on wygłosił przedtem bardzo taką agresywną, agresywną przemowę. Zresztą w ogóle zachowania, ja jeszcze słyszałem jakieś tam uwagi o krzyki pod swoim adresem na, na sali, więc podnosiły wszystkich emocje.
Już do kropki, panie ministrze, musimy się zbliżyć.
W tym sensie w jakiś mały sukces odniósł wczoraj Łukaszenko i, i stojący za nim Putin.
A mówił to Paweł Soloch, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Bardzo dziękuję, panie ministrze, za rozmowę. Dobrego dnia panu ministrowi i państwu życzę. Dziękuję za uwagę. Kolejne Sedno Sprawy w poniedziałek. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.